Moi drodzy, pamiętacie, jak na początku roku rząd Tuska ogłosił, iż załatwił ekshumację na Wołyniu i teraz to wszystko ruszy z kopyta, a Radosław Sikorski wprost pękał z dumy? No, coś tam niby ruszyło, ale przy okazji rząd polski załatwił to, iż Ukraińcy szukają na Podkarpaciu banderowców. I teraz dowiadujemy się, że z tych rzekomo załatwionych ekshumacji niestety wyszło wielkie nic. Otóż z 26 wniosków, jakie złożył rząd polski, przekazał stronie ukraińskiej, tylko jeden został rozpatrzony pozytywnie. 9 zostało rozpatrzonych negatywnie, a kolejne naście w ogóle ich nie rozpatrywano. Dlatego, drodzy Państwo, tak wygląda w praktyce współpraca sąsiedzka. Dlatego dziwi, że możemy bezrefleksyjnie przekazywać, mówię tu o polskim rządzie i o ministrze Sikorskim, kolejne miliony złotych. Dlatego należy z tym skończyć i Konfederacja Korony Polskiej z tym skończy.